Śnieg, śnieg, śnieg. Nawet wiedzą, gdzie mamy żabkę teraz.
Czekaj!
Luna, czekaj! Mi nombre is Miami. Jakby powiedział, to jest hiszpański.
Tak, ja są coś hiszpańskiego.
Padam już, kurwa.
Okej.
I grunt.
A my możemy poczekamy, może trzeba było
<laughs> Śnieg.
kogoś.
Pada śnieg, pada. Gongi, gongi, gongi.
Mamy śnieg, mamy śnieg.
A potem bawić się w montaż i wszystko wysłać. Ale tak.
Śnieg pada, stanie.
Pada mocniej.
Dzwonią.
Tchórzą fretkę bym rzuciła w śnieżku.
Takiego jednego wnerwiającego.
Nie jest aż tak wnerwiający.
Ta. A jak go chciałam wyprosić, to nawet nie reagował.
<laughs> Nie wiesz co, nie wiesz, od kogo dostałaś?
No
Żółte?
bo on nie chciał ten. Bo tam były, w tym pokoju były dwie osoby, które bardzo lubi. Dlatego nie chciał wyjść. I chciał pewnie się wkurzyć pewnie. Co mówiłeś, Mateusz? O ty! O ty! Czekaj, czekaj!
Nieładnie, Mateusz, za to masz karę. <laughs> Nie usunę tego, nie usunę.
<laughs> Dobra, ignorujmy Mateusza, on taki trochę jest bardzo dziwny.
Wnerwiający. Ciekawe, ile już zaliczyłaś. Możesz zobaczyć?
Ech, dobra. Na pewno już jest...
Mateusz!
Chyba jest. Dobra, zostawmy Mateusza.
Patrz na ile śniegu.
No dobra, później się będziemy strzepywać.
Osypało cię i mnie też. Ale biało pruszy.
10 tysięcy coś. Za niedługo będziemy wracały.
Ile jest?
Co? O nie, no dobra.
Co?
Patrzcie, mamy śnieg, mamy
Kol wyszedł! Kol wyszedł!
śnieg, Mateusz rzucał nas śnieżkami. Jaki Mateusz? I Marcin. Pani kuzynków do niego raz powiedziała Mateusz, dlatego zostało tak. Tak, tak, tak.
Przyszedł do nas Kol z TikToka.
Tak. A gdzie jest?
Mamy śnieg, mamy śnieg.
Nasz niebinarny przyjaciel.
Uważaj, Kol! Mateusz rzucił w ciebie. Drań jeden.
Osypało mi znowu torebkę. A, wyjebane.
Mateusz, like Mateusz. Tylko nie za mocno.
Ogółem mamy... Na bluzę wyszłeś? Wyszłeś na bluzę? Ja nie rzucam, bo mam telefon.
Gdzie idziesz?
Inaczej kamerę, no.
Kogo?
Zjeb!
My też.
Zjem z ciebie, Mateusz, wiesz?
Pani Ewa jest zajęta bardzo, tam na górze była nowe osoby w grupie. Ja jestem u pani Ewy też.
Serio?
Serio, dzisiaj za pana.
Ja też. A, że dzisiaj?
Nie, aż do końca
Mamy śnieg.
Wracamy do internatu, bo nam
tygodnia.
Do końca tygodnia?
zimno.
Tak?
A ty jak chcesz, możesz iść z ja chcę.
I może w przyszłym tygodniu też, bo pan nie wiadomo, czy nie weźmie L4 dłuższego.
Może.
A później jeszcze jest ten. Ja już mam 10 tysięcy kroków coś. Bo ja 200 coś. Już gdzie Emilka poszła?
Aha.
Nie wiem.
A ja wam zaświecę światełko magiczne.
A kuźwa, cicho bądź, Mateusz.
Oj, Matej. No bo pani kuzynków tak na niego powiedziała. Dzwonimy do...
Światełko.
Proszę bardzo, to magia.
Mi od ręki się odmrożą.
Ja mam 9756 kroków dzisiaj.
Pani Ewa!
Idzie.
Mamy śnieg, mamy śnieg! Ej, widzisz panią Ewę Śnieżką? Idzie pani Ewa. Mamy śnieg, mamy
Mamy
O, widzicie,
śnieg!
śnieg, mamy śnieg, mamy śnieg, mamy śnieg, mamy śnieg.
jak fajnie, no. Mówiłam, że fajnie.
Tak!
Pada śnieg, sanki
Super, no.
Dzisiaj może się śniegu i zrobić
stań.
Chodźmy na huśtawkę.
anioła.
A gdzie ta Emilka?
Pada śnieg, sanki
Wróciła się siódmy raz?
Pewnie na huśtawkę poszła.
stań.
Aha. Nie, tu jest, a tu biega.
Proszę pani. A my nagrywamy
Anioł.
Zrobiłam 10 tysięcy coś kroków już.
vloga ze śniegiem.
O, super.
10, 759.
Chociaż jednego, ale... Nie drzyj się!
Nie wolno.
10, 759 roku.
A czemu ty idziesz do pokoju?
Muszę przebrać spodnie, bo mam na sobie najcieńsze, jakie posiadam.
I ci zimno?
Ja bym sobie poszła po lepsze rękawiczki.
Hej, Emiliusz.
Nie! Idziemy, zostajemy.
Ale dobra.
To pożycz mi swoje spodnie.
Ona ma też takie cienkie.
Ale też mam cienkie.
Ale ty masz, ty pod spodniami masz spodnie z ciała, a ja mam tutaj kości.
No to biegaj tu, biegaj tam do tego.
Podnieść ciała. Idziemy na 10 minut na dwór, a ona musi się przebierać.
Pół godziny się przebiera, pół godziny się szykuje.
Ja bym rzuciła komuś w okno.
Kamo!
Maćkowi.
Come on, come on, come on.
Już nie sypie?
Mateusz, Majkę przebój.
Szkoda. Już nie sypie, szkoda.
A masz.
Ko!
Marcin, no dobra, Marcin już.
To ja długo nie mogę, bo ja też nie mam ręki.
Uważaj, żeż!
Aaaa, zimno, zimno.
Zimno.
Teraz to się wkurzyłam.